Dzisiaj zasieję ziarno nadzieję. Pora już ruszać na cały świat. Nie jedno padnie na żyzną ziemię. Trzeba już wstać i pora je siać! Sieje je, sieje je, sieje je. Misja Rodzina.
Jezus powiedział do swoich uczniów.
Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Szczęść Boże, witam wszystkie dzieci i dorosłych. Kolejna niedziela, którą otrzymujemy od Pana Jezusa. I dzisiaj bardzo ważne słowa. Nie wiem, czy czasem tak macie, że kogoś tak po prostu, jejku, aż trudno o tym mówić, nie lubicie. Czasem tak się zdarza, że ktoś nas denerwuje, bo ktoś coś zrobi nie tak, jakbyśmy chcieli, albo nam powie jakieś złe słowo, albo po prostu kogoś widzimy i uff, nie lubimy. Mamy tak czasem. To nie jest dobre oczywiście, ale czasem tak jest. Ja też tak mam. I co tu z tym zrobić? Dzisiaj Jezus mówi, kochajcie nieprzyjaciół, kochajcie ludzi, miłujcie się wzajemnie, kochajcie tych, których lubicie i nie lubicie.
Miłujcie innych ludzi. Jak kochać kogoś, kogo po prostu nie możemy lubić? Jest rozwiązanie. Takie dosyć skomplikowane, ale jest. Ja czasem mam tak, że jak kogoś tak po prostu nie mogę jakoś, no nie wiem, taki mam dzień, że nie mogę na kogoś spojrzeć. Zdarza się? Czasem się zdarza, aż tak może nieładnie się przyznawać, ale czasem tak jest, że kogoś tak po prostu nie lubimy. To sobie myślę wtedy tak. Czy lubię Pana Jezusa? No, lubię, nawet kocham Pana Jezusa. Czy Jezus jest w każdym człowieku? W każdym człowieku. W tym pięknym i brzydkim, w tym silnym i słabym, w tym dobrym i w tym złym. Więc skoro kocham Jezusa, a On jest w każdym człowieku, to może tego Jezusa będę kochał w tym człowieku. Może Jego samego mi jest trudno, ale dzisiaj spojrzę na Niego jak na Pana Jezusa. I czasem tak robię, że zatrzymuję się, uff, oddycham głęboko uff, i patrzę, w Nim jest Pan Jezus. Więc chcę Jego kochać ze względu na Pana Jezusa i Jezusa ukochać w Nim. To jest trudny sposób, ale warto czasem spróbować. Jak kogoś macie takiego, wypróbujcie to. Pomyślcie sobie, że w nim jest Chrystus i że właśnie tego Jezusa chcecie w tej osobie jakoś szczególnie zauważyć. Jezus dzisiaj jeszcze mówi o owocach, że nasze dobre uczynki i nie tylko przynoszą różne owoce. Wyobraźcie sobie, że ktoś chciałby na przykład mieć winogrono i zamiast tam posadzić, posiać, co tam trzeba zrobić, no to bierze węgiel albo kamienie i wsadza do ziemi i liczy, że to będzie z tego winogrono. Urośnie? No pewno, że nie urośnie. Wiemy, chcemy mieć jabłko, musi być jabłko wsadzone. Czy tam te ziarna, tak? Chcemy mieć, yy, czy pestki, chcemy mieć takie drzewo, to takie pestki, takie ziarno. To, co siejemy, to też będziemy yy, zbierać. I dokładnie to, to działa w takim życiu naszym duchowym, codziennym. Jeżeli siejesz dobro, czyli uśmiechasz się, jesteś dobry, przebaczasz, to też takie owoce zbierzesz. Jeżeli będziesz siał zło, no to też zło będziemy zbierać. Ja myślę, że nikt z nas nie chce zła w życiu, dlatego siejmy dobro, uśmiechajmy się. Może warto na ten tydzień mieć takie postanowienie. Każdego dnia jeden dobry uczynek, jeden uśmiech do kogoś, do kogo się nie uśmiechamy, albo jakieś dobre słowo. Każdego dnia jeden dobry uczynek, a zobaczycie, że to wyda piękne owoce. To do was wróci. Kto sieje dobro, dobro też zbiera. Więc życzę wam, abyście w tym tygodniu miały tyle sił, żeby to dobro siać. Amen.
Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Przyjmij do serca wiary ziarenko, co drzewem staje się. Potem je zanieś dobrą piosenką, wiarę rozdaje się. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Z nieba spogląda Jezus pogodny, święci niosą wieść. Warto jest kochać sercem łagodnym, miłość największa jest. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Przyjmij do serca wiary ziarenko, co drzewem staje się. Potem je zanieś dobrą piosenką, wiarę rozdaje się. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest Z nieba każdy, kto kocha, ten wie. Z nieba spogląda Jezus pogodny, święci niosą.